Siemka, z tej strony Kramki. Witam was w kolejnym filmie na y, kanale Kramki i tutaj jest Kramki i to jest mój kolega.
Dziki play...
Y, kolega.
Dziki Player.
Jaki?
No Dziki Player.
Powtórz, Dziki Player, no Dziki Player.
Czekaj, jak się nazywam na YouTubie?
Y,
Dziki Player chyba. Zapomniałem.
Dziki, <laughs> no, ja już nie wiem, jak to się nazywa no.
<laughs>
Ale <laughs> no, polecam wbijać na nasze Twitche.
Bo nazwę to ja trzy razy zmieniałem.
Polecam wbijać na nasze Twitche, K R cztery M K I.
Poczekaj, <laughs> muszę zobaczyć, jak mu się Twitch nazywa, poczekaj. I dzisiaj będziemy grać w Phasmofobię i no. Phasmofobię to trzeba wziąć latarkę. Biorę... Co to jest? A to doc, to ja nie chcę. Muszę wziąć termometr.
Termometr. Termometr sobie weź albo ten, albo mikrofon.
Nie chłopie, ja biorę U V. Najlepsza rzecz. Ja pierdzielę, jakie ciemno! Ja biorę, ja otwieram.
Ja idę na górę, ty na dole poszukaj tu.
Dobra, no to ta, to chyba musimy tu szukać. Jak widać, tu mamy y, piętnaście stopni Celsjusza. Kurde, nie, myślałem, że za pierwszym razem znalazłem. Dupa. Działa to? Tak szczerze, tu nic nie ma. Tu gdzieś? Dobra, tu nie. Też nie. O, może być. A, dobra, nie. Znalazłeś coś?
No bym myślę, przez sekundę myślałem, bo pokój ma siedemnaście stopni.
Aha. Ja cały czas szukam, więc chyba na dole nie ma.
Jakby co do piwnicy iść.
Mam, włączyłem ono. Oh. No to mamy chyba albo w piwnicy, albo na górze. Już cały, ja cały już, kurde, dół zobaczyłem, nie ma nic.
To może być albo piwnica, albo to jeszcze na górze.
No, może tak.
O, spada.
A tu nie ma, to tu zamknę pokój.
O!
Znów korki wydupcyło.
O!
Chyba tu. Ta, tu, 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 tu.
A, też tu.
A teraz zobaczę U V-ką, czy coś jest. Pewnie na drzwiach. Jednak nie.
Nic raczej nie będzie jeszcze. Idę po więcej itemów. Po więcej rzeczy.
Nie wiem, nie ma tu U V-ki.
Chyba nie zrobił. Nie, nie, jak się w ogóle się ten duch nazywa? No, to jakieś...
Nie ma. Ta U V-kę odznaczam, bo nie ma. Idę po więcej rzeczy. E M F idzie! Nie, co ja robię?
Dosyć wysoka temperatura, nie powiem. Um, gdzie by tu... Uwaga. Idę po więcej rzeczy. Widziałeś może w piwnicy, czy, był, czy była tabliczka Ouija? Ouija board, czy był, czy nie?
Nie było mnie tam w ogóle.
Dobra. Pójdę poszukać jakichś rzeczy w tym piwnicy w domu. Do piwnicy zajdę jak coś.
Ok.
Bo chcę zdjęcia porobić.
Hmm.
Byłbyś tak miły, byś zapalił i byś korki wziął?
Dobra.
Mm. Tak na muchy czegoś.
Włączyłem.
Dzięki.
O. Dobra. No to czekamy se. Na razie chyba nie trzeba nic robić. Hmm. Aktywność na dwójce. Jest problem, bo to jakieś dziwne pikania są w środku tego wana. On huntuje, czy co do cholery?
Chyba. Antuję.
Co to za odgłosy są? On tu gdzieś chodzi do cholery.
Zakończył hunt. Halo, gdzie jest?
Nie wiem. Jestem w, w łazience obok tego pokoju.
Huntował.
Huntował? Huntował?
Huntował.
Wywalam stąd. Ja pier... Do cholery, no, gówno. No nie.
Ty zginąłeś! Cholera, jest.
Dobra, no to no. Jakby tamten poprzedni duch to był w ogóle cichy, ale dwa razy huntował z tego co wiem. To biorę latarkę, termometr. Nie wiem, kuźwa. Wezmę M.
Pałkę bierz!
Ja pi... ufałkę?
Tak, jakby coś, jakbyśmy tam... Jest to praktyczniejsze, a termometrem też. To ty tym razem możesz iść na górę, ja na dole poszukam, chyba że wolisz na dole.
Wolę na dole. Tu nie.
Nie, bo to jest ta mapa, dobra, dobra, nieważne.
Spada. U mnie duch zagrał na gitarze, ale temperatury mi poniżej piętnastu nie ma.
Zagrał na gitarze, to może być ten pokój, nie?
Czy nie musi być temperatury niskiej? No nie, u mnie jest więcej niż dwadzieścia stopni, no to...
Jak, jak nie ma w jakimś pokoju ducha, to wyłączę światło.
Nie wiem, nie ma tu chyba ducha. Nie ma tu chyba ducha. Zagrał na gitarze, stopni nie, nie jest tak dużo. Jakby jest mało, jakby stopni jest... No, jakby niska temp, jakby dwa... Więcej niż dwadzieścia stopni. Kuźwa, uciekam z tego domu! Wiesz, co chłop zrobił? Jakby, wiesz, ona się zaczęła śpiewać, kuźwa.
Wiem, zrobiłem zdjęcie, zrobię sobie zdjęcie, zrobiłem zdjęcie.
Śpiewa.
No wiem.
Baba pewnie.
Tym śpiewaniem mi pasuje na Banshee.
Michelle Phillips. No wiem, że baba, bo śpiewa, kuźwa. No to chyba z pokoju z gitarą, no bo...
Mam pokój z duchem.
Gdzie?
Chodź, sprawdź ufałkę, ufałkę sprawdź. Bo ruszyła drzwi. Ale, za- ale to weź.
Kuźwa mać.
Nie ma?
Jeszcze raz zobaczę ten.
O! Poczekaj, to weź rozstaw wszystko. Ja zobaczę jeszcze.
Ufałki nie ma. Bio...
Przydałoby się coś jeszcze tego zdjęcia może. O. Dobra, mamy trzy zdjęcia. Trzy gwiazdkowe, chłopie.
M F-kę biorę. Do środka.
Będziesz widział coś takiego dziwnego, to mów, takiego...
Dobra. Biorę zeszyt.
Gdzie ty jesteś w ogóle?
Nie, tutaj zdjęcia robimy. A pokój z duchem to jest. Na kiblu, no.
<laughs>
Na kiblu jej to zostawiłeś.
Idę rozstawić docy i kamerę.
Dobra, zo, zobacz, widzisz, jakie zdjęcia ładne porobiłem? Przy okazji weź tego.
Poczekaj, muszę rozstawić docy i kamerę. Nie wiem, kuźwa, tak? Nie. Nie tak. Ja bym wolał gdzieś tu w rogu. Żeś wywalił. No na ścianę chłop wziął. Dobrze taka, dobrze ta kamera jest zrobiona?
Wyjdź z domu, wyjdź z domu.
Dobra.
How old are you? Are you friendly?
Ja pierdziel. Oh.
Are you friendly? Where are you?
Duch nawet spokojny jest. Nie hantuje.
Chodź. Weź ufałkę i chodź.
Ja nie mogę.
Docy.
Dobra. U V-ki nie ma, więc trzeba wykreślić.
Dźwięk. Mamy, chyba, mamy prawie wszystko.
To są trzy, trzy duchy mogą być. Eee... Wraith, Yokai, Deogen.
Wraith to nie będzie, bo Wraith zwykle lewituje.
Jakieś kropka latała. Kropki latają.
Orby.
Dobra. Mamy orb.
No to Yokai.
Yokai.
To mimik nie może być, nie?
Dobra.
Poczekaj, zobaczymy. Mi, przeczyt, zobacz, jakie dowody ma mimik. Spirit Box, ultrafiolet, mroźny. To nie może być za cholerę mimik. No to mamy wszystko. Pa, mamy wszystkie questy.
Yokai. Czy Yokai to jest?
Pa, mamy wszystkie questy. I okej, no. Zaznaczyłeś?
No.
Wszystkie...
Ciekawe, czy będzie ten Yokai. Dobra! Jest! Ile hajsu? Co jest? Co jest je hajsu?
O, chłopie, dzięki mnie wszystko.
Teraz trzeba nowe latarki kupić.
No nie, bo jeszcze mam za niski level.
Aha.
Bo potrzebuję dziewiętnastego levela, mam ósmy. Ale mogę kupić na przykład yy, krucyfiks.
Po co nam krucyfiks?
Jest?
Ja nie mogę. Wystarczy się schować przed duchem, a nie jakiś krucyfiks. Co już tyle, zapraszam na mojego Twitcha Ultima jeden trzy jeden dwa. Eee, no. No i kurde, proszę zasubskrybować, zalajkować, kuźwa, bo my nagrywamy na chuj. Kurwa, nikt nie chce tego oglądać, spierdalam stąd. <laughs> Dobra, się wytnie. Więc no.
Chopie, ja, ja chopie tu mam... E, chopie, poka pokazać ci sztuczkę?
Więc
Widzisz, jakie dzieło sztuki? <laughs> Widzisz, jakie dzieło sztuki?
ten modernistyczne dzieło sztuki. Więc no. Więc do zobaczenia i cześć.